Dzisiaj Pałąga, Litwa. Najbardziej znany, największy kurort nadmorski na Litwie. Przed chwilą przeszliśmy 1000 metrów promenady, zaraz wam ją pokażę. A teraz spójrzcie, morze piękne, plaża, Bałtyk i piękne molo. Zobaczcie. Ale zanim pójdziemy na promenadę, to jeszcze się pochlapię troszkę w morzu. Pierwszy raz na tym wyjeździe. Aha, dla spostrzegawczych ta sama koszulka co wczoraj, ale była prana. A, jeszcze jedno słówko covidowe. Na Litwie mamy 2 miliony 700 tysięcy mieszkańców. Covida jest 10 razy mniej jak w Polsce, także tutaj się boją mnie, a nie ja się boję ich. Także jest ok. Zobaczcie. Miliony kalorii za mną, tony cholesterolu i setki eurasów. Zobaczcie, to wszystko się tu przelewa. Szok. Nic tylko wydawać i wcinać, i wcinać, i wcinać. A jak ktoś ma bardziej zasobniejszy portfel, to może sobie tam iść na obiadek. Tam to dopiero jest. I się rozpadało.